Ostatnie spojrzenie na morze. Tutaj stoimy, a tutaj od razu widać już te piękne góry. Musielibyśmy przejechać, ale różnica poziomów będzie taka, że i tak staniemy na tym kołku tutaj. Jesteśmy po obiedzie, rozkładamy przedsionek, a tutaj taki gość nas odwiedził. Dziewczynki są zachwycone. Cześć, witajcie w nowym vlogu. My już jesteśmy spakowani i gotowi. Odjeżdżamy, opuszczamy Riwierę Olimpijską i przemieszczamy się teraz w kierunku Meteory.
Zapraszam.
I tym samym opuszczamy kemping Sylvia. My staliśmy tutaj w alejce chyba trzeciej lub czwartej. W czwartej alejce, w ogóle bardzo polska alejka. Okazało się, że były tam dwa kampery i przyczepa również z Polski. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. A podsumowując pobyt na kempingu Sylvia, spędziliśmy tutaj tydzień. Było bardzo przyjemnie, jest to fajna baza wypadowa do okolicznych plaż, miejscowości, żeby sobie poplażować. Natomiast świetne miejsce do odwiedzenia parku przy górze Olimp. Rewelacja, absolutna rewelacja. Widok na Park Narodowy jest właśnie taki. My byliśmy tam na górze, aż w schronisku. Wyjeżdżamy teraz stąd już. Pozdrawiamy bardzo miłą obsługę kempingu. Widok na góry jest niesamowity.
Pa, pa, powiedz.
I polecamy wszystkim ten kemping.
Buziaczki.
Wyjeżdżamy stąd ze wspomnieniami różnymi. <laughs>
Okej.
Do miejscowości Kastraki, do kempingu nowego mamy 153 km. Stąd powinniśmy jechać około 2 godzin. Nawigacja nas kieruje już na autostradę. No żegnamy ten piękny widok na Olimp.
Olimp Mitakis. No po Mitakis muszę wrócić.
Ostatnie spojrzenie na morze w tym roku.
I zobacz.
<laughs> I odjeżdżamy. I właśnie warto dodać, że tutaj Riwiera Olimpijska to nie tylko plaże, ale wspaniałe miejsce do uprawiania trekkingu, hikingu. Udało nam się dojść do schroniska na 200 z dzieciakami, także w ogóle jesteśmy z siebie bardzo dumni.
No i można tutaj właśnie od schroniska do schroniska chodzić. Ludzie tak robią. Albo nawet pod namiotach. Była taka para z Polski, która podróżowała pod namiotem i mówiła, że na dziko jakby się rozkładają i nie mają żadnych problemów.
No. Więc fajne, fajne miejsce, chętnie tutaj wrócimy jeszcze, prawda?
Oj tak.
Porobić trochę więcej tych trekkingów.
Po 15 kilometrach musimy uiścić opłatę. My powinniśmy zapłacić, mam nadzieję, powinniśmy zapłacić 8,60 za ten odcinek. I znowu jesteśmy właśnie przez tą wysokość, bo do wysokości 2,20 jest tylko 2,80, a powyżej tej wysokości kampery i przyczepy już płacą, nawet 7,90, czyli cennik tutaj jest nieaktualny.
Hej, milion. Dobra.
Otwieraj się.
Dobra. I po 40 kolejnych kilometrach dojeżdżamy do kolejnego poboru opłat. Chyba 6,80 tym razem powinno być, tak, dokładnie.
Kalimera.
I przejechaliśmy już połowę naszej trasy zaplanowanej na dzisiaj, a krajobraz się zmienił diametralnie. Nie wiem, do czego go przyrównać, chyba do Tabernas w Hiszpanii. <laughs> Kojarzycie tak?
Trochę.
Trochę tak. Zrobiło się tak bardziej sucho tutaj. I przejeżdżamy przez pola bawełny. Tutaj też co chwilę mijają nas tiry obładowane towarem. I już naszym oczom tutaj ukazują się meteory, te piękne formacje skalne, wypiętrzone tutaj z ziemi. I miasto, do którego dojeżdżamy, tam mamy kemping. Mamy jeszcze 10 minut. I tutaj już jest właśnie zjazd na meteorę. No wygląda to, powiem wam, świetnie. Myśleliśmy, że będzie trochę większe. Na pierwszy rzut oka wygląda na naprawdę nieduże. Mamy jeszcze jedną opłatę, 2,25 za autostradę z wyjazdem prosto na Meteorę. Tak wygląda dojazd. Jeszcze mamy 2,5 km do kempingu. Kemping znajduje się praktycznie w samej miejscowości. No tutaj fajny mamy dojazd do kempingu. Będzie piękny widok na same skały. Bardzo fajne małe miasteczko. Tutaj też widać, że można wynająć pokój lub jakiś apartament i szybko dostać się właśnie do Meteory, żeby zwiedzać. Kemping mamy tutaj. Tu jest od razu wjazd. Oby znalazły się dla nas miejsca. Podjeżdżamy i idę zapytać. Wygląda na trochę opuszczony. Tam nam pan macha, żebyśmy podjechali. Zaraz zobaczymy, może będzie pytał o rezerwację. Tawerna, minimarket, barbecue. Zaparkowaliśmy w kempingu. Ja idę teraz do recepcji, zobaczymy jak, co i jak. Tutaj stoimy, a tutaj od razu widać już te piękne góry.
Zapowiada się bardzo magicznie. Więc na chwilę obecną dowiedziałam się, że mamy sobie wybrać sami miejsce. Pan mówi w prawo lub w lewo, tam są strzałki. Bardziej płaskie miejsca są po lewej stronie, jest budynek tutaj z toaletami od razu. Idziemy zobaczyć. To skręciliśmy w lewo teraz i pan mówił, że tutaj są bardziej płaskie miejsca. Nowe miejsca widzę, tam są napisane, że są new place. Tak się zastanawiamy właśnie, bo miejsca tutaj kompletnie nie są wyznaczone ani oznaczone w żaden sposób. Czyli trochę panuje taka samowolka. Znaleźliśmy coś takiego. <laughs> I chyba tutaj będziemy chcieli wjechać.
Chyba tak.
Między tymi czterema drzewami. Ale jeszcze idziemy zobaczyć jedno, tak? Tutaj od razu jest budynek sanitariatów, jak widzimy. Stoły. Jest też kuchnia i lodówka. Miejsce do robienia grilla. I jakbyśmy chcieli właśnie tutaj przejść. I z tyłu, tak?
No tak.
Dymitar myśli, żeby tutaj, żebyśmy stanęli. I ja myślę, że to jest chyba lepsze miejsce. Ono jest nawet trochę wyrównane i fajne. Tak, mi się tutaj podoba. Jest słoneczne to miejsce, a dni już teraz troszeczkę są chłodniejsze, a raczej wieczory, więc od rana dobrze by było, żeby było słońce. To co? Spróbujemy tutaj się gdzieś przytulić?
Pytanie tylko jak.
Czyli Dymitar poszedł po nasz zestaw. My planujemy stanąć tutaj, żeby przyczepa stała tam na końcu, przedsionek tutaj do przodu, żebyśmy mogli patrzeć tutaj na te piękne góry. Spróbujemy się jakoś ustawić, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dosyć niezgrabnie próbujemy teraz się tam ustawić. Zaraz zapytam, jaki Dymitar ma plan. I na razie stanęliśmy tak. Zaraz będziemy się odpinać i prostować. Co, jednak będziemy musieli zmienić to miejsce, bo jest ono dla nas za krótkie, żebyśmy rozstawili przedsionek. Tutaj jakbyśmy chcieli, musielibyśmy przejechać, ale różnica poziomów będzie taka, że i tak staniemy na tym kołku tutaj, więc nie uda nam się jej wypoziomować po prostu z tyłu. Tak to będzie i wrócimy na tamto miejsce przed sanitariatami. Dymitar tam już zbiera prąd. I zaraz spróbujemy ustawić się tutaj. Powinno pójść znacznie łatwiej. Po prostu samochodem wjedziemy na parcelę i się wypoziomujemy bez problemu. Już Dymitar tutaj podjeżdża. Spróbujemy zaparkować samochodem, tak żeby nie uderzyć jeszcze przyczepy. I tak stoimy. Zaraz się będziemy ogarniać, powoli poziomować i wszystko. Tutaj mamy dużo miejsca na przedsionek.
Jesteśmy już rozstawieni, to znaczy ustawieni. Teraz będziemy się jeszcze rozkładać. Planujemy tutaj zostać jakieś 3 noce i zwiedzić Meteory. Dostałam całą mapę od pana, także mamy tutaj wszystko już wiadomo. I zanim się rozłożymy, to dzisiaj musimy zjeść obiad, bo ciężko nam to jakoś poszło.
Bo jest czas na gyros. Bez gyrosa nic nie pójdzie dobrze.
<laughs> Tak jest. I zrobić zakupy w Lidlu lub w innym supermarkecie, jaki znajdziemy. Jesteśmy po obiedzie, rozkładamy przedsionek, a tutaj taki gość nas odwiedził. Dziewczynki są zachwycone. <laughs> No to widzimy się jutro.